Film Netflix.
Welcome.
Witajcie w naszym domu.
Wonderful.
Cudowny poranek, nieprawdaż? Jesteś praktycznie jedną z nas. Praktycznie?
I can understand the impulse to want to defend.
Idealne życie. Urocze, obleśne.
Morning, Miss Williams.
Dzień dobry, pani Williams. Wszystko dobrze?
I'm fine.
Nic mi nie jest. Mamo, uważaj. Idealne kłamstwo.
Sebastian.
Sebastian. Co to?
What's that? At the window.
Za oknem?
Someone's there.
Nie widzicie go?
What are you talking about?
O czym mówisz? Zbliża się.
What is wrong?
Co cię opętało?
There are people
Oni chcą nas skrzywdzić.
out to bring violence.
Sprowokować przemoc.
What kind of
Co to za chore gierki?
Is it true?
To prawda?
What happened?
Co zaszło w przeszłości?
you think?
To nie tak, jak sądzisz.
Who are you?
Kim jesteś?
You sure you want to go through with this?
Na pewno tego chcesz? Jasne.
Run.
Leć.
Run.
Leć.
And run.
Bez końca. Zrób to.